Yo, siemanko, z tej strony Franuritto i wam dzisiaj pokażę mój najstarszy, naj, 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 pierwszy, najstarszy serwer w Minecrafcie. No, to już wam pokazujemy. A, zaczynamy. Są takie tabliczki. Pamiętacie to my ekipy? Yy, nie chciałbym wam to czytać, ale przeczytam. E, Hania. Tu Franuś. Zakaz zaglądania do mojej skrzynki. Tu Hani, a tu Franuśka. Franuritta. No, dobra. To jest... A, chciałem wam powiedzieć, że to jest mój pierwszy, pierwszy. Widzicie? To jest mój pierwszy dom. Dobra. Tam jest wieża kolorowa. Eee, tutaj jest hotel, tutaj jest napis Pro. Mm, tam był były więzień. Tam było ee, więzienie bedrockowe. Mm, e. Tutaj jest domek Emilki z owieczkami. Na końcu wam tam, co tam jest, taki mur tam. To z-, tu jest elektrownia, tutaj wszystko jest. Mm, e, tutaj, tam y, przed ostatnie będzie, przedostatnie, tam, tam widzicie takie barierki jakby. E, dobra, tu jest zamek, ale będziemy go wymieniać na, rez-, na taki pałac. E, tu jest McDonald's. Tu był były szpital, ale zginął. Palił się. Tam jest alchemika. Alchemia, no, alchemia. A, już to wam pokazywałem. Tam jest tak, takie coś. No jak to się nazywa? Mm, to się nazywa taka wieżyczka, tam jest takie bajorko. No tu już ten zamek. Kurde, a wiecie ile ja to budowałem? Ja to chyba budowałem z kilka miesięcy. Tutaj jest restauracja.
I nam chyba... A nie, jeszcze to. Chciałem wam pokazać. Pokażę wam coś, co zawsze miałem. To tutaj chyba było. Chyba. Ale nie wiem. Nie, to tutaj było chyba. Nie, to gdzieś tutaj z tej strony. Żwirek? Musimy znaleźć, widzowie. Ale nie tutaj. Mi się wydaje, że to tutaj. To czekajcie, wezmę sobie tylko kilo. Fajnie, nie mam kilofa, fajnie. Dobra, widzowie, kopiemy. Tutaj może być wejście do mojej tajnej bazy pod ziemią. O, jest. Tutaj jest moja tajna baza. O, tu są łóżeczko, crafting table. Tu moje były... O, jeszcze jedna rybka. Tu jest ten akwarium, są taki mały magazynek, malutki. No. Wszystko, żeby nikt nie widział. Dobra. E, dobra. Teraz przedostatnie, czyli sam. A, to była winda i się wkurzyłem i, i wysadziłem. A, te tabliczki. Aha! E, to nie jest e, ten. To, to nie jest od windy, to jest jakieś szkło. Pokażę wam te tabliczki. Ktoś mi się włamał chyba na serwer. I patrzcie na to. Tu, tu jest tabliczka kolejna. Polska wybuchnie wraz z tobą. Bo to jest Polska. I patrzcie, co tu jest. Hmm. Są te tabliczki, co nie? A no, trochę za jasno jest. Dobra, e, przeczytam wam. To jest test na wybuchnięcie. Daj mi swój kraj albo wybuchnie wraz z tobą. To była groźba. Ale ja się nie boję. Napiszcie Franuritto. Yy, Franuritto. Nie wiem. <laughs> Franuritto. Pokonaj go, który chciał ci odebrać kraj. O.
O, tu jest moje wojsko i nie zwracajcie na tych villagerów, bo to moi żołnierze, nie wracajcie, nie zwracajcie na ich uwagę. Okej? No, tu taka mała baza. To jest w ogóle wojsko. Żołnierze. A. Tam już nie jest nasza granica, tam już jest... O, widzicie? Widzicie te wybuchy? Widzicie tam? Widzicie? Patrzcie na to, tutaj są te wybuchy. Na innym, na innej granicy. To jest inna granica. I tu są wybuchy, ale nie mogę tutaj wchodzić. Hop! Dobra. O, to nasza świnia Halina. Dobra, widzowie, dobra. Yy, dobra, co teraz zostało nam... A, to jeszcze. No tak. Ta tęczowa wieża. Tam w ogóle nic nie ma, tylko można skakać sobie. Mm-hmm. A tu się lawa wylała. W tym bruku, a co to było? A! Tutaj widzicie, co to jest? A nie, to nie tutaj, dobra. Tutaj był okropny, najokropniejszy wybuch na świecie. Zatrawniłem to wszystko. Był mój były mur, tu jest Elo, Eluwa. I ostatnie, czyli willa, moja willa. Będę robił inną willę, czyli jak mówiłem wam, pałac. Dobra, tutaj jest <clears throat> basen. Tutaj są jakieś rzeczy, a nie zwracajcie na to uwagi. Eee, halo, gdzie mój koń? Gdzie mój koń? Może tutaj będzie? Znaczy to jest osiołek chyba. Tutaj nie ma osiołka Matołka. Nie ma osiołka Matołka. Czekajcie, widzowie. Tu jest... A, dobra. Tu jest ta moja willa. To jest... Nie wiem, co tu jest w sumie. I strych. Tutaj jest łazienka. A pokażę ma mojego skina.
Jestem królem. Dobra, tutaj jest sypialnia, tutaj jest telewizor, tutaj jest, kurde, nie ma tutaj miejsca na łby. Tutaj, nie wiem co tu jest. E, tutaj jest piecyk, takie coś, stół. A tu jest mój magazynek. Więzienie dla Nomysza, znaczy Nomysza dwadzieścia siedem i się nie lubimy. My, my się znamy i więzienie dla Nomysza to jest. Nie lubimy go, no, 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 nie lubimy go. Napi- o, napiszcie <clears throat> e, Nomysz więzień, o, Nomysz więzień to wam podstawię serduszko. Co tu jest dirto? Mm, tutaj takie coś, takie coś, a. <clears throat> Mm, to była moja baza. No się nie udała. Dobra, tu jest to, a jeszcze zniszczenie, ale... A, to był komisariat. Ale poszedł. A widzowie, chciałem wam pokazać. Pokażę wam dawne więzienie. Widzicie ten bedrock? Widzicie ten bedrock? To jest zakopane już. A ja to odkopuję specjalnie dla was. Nie wiem, czemu tu jest bedrock. O, to coś musi być. Nie ma tam nic, widzowie. Albo się... Gdzieś tutaj to musi być. O! O, jest! Mile widziany. Tylko jak tu wejść? Nie, tylko nie cobblestone, nie. Dobra, widzowie, idziemy stąd. Uciekłem. To czyli nic nie ma. No kurde mole. Nie. Telewizor chce mi znowu wywalić. A my nie lubimy tego telewizora. A my tutaj nie lubimy tego telewizora. Pro...
E, dobra. On nie lubi, jak się tak popycha stół. <laughs> Znaczy tę szafkę. Ja mu czasem robię pranka. No widzowie, no to koniec. To jest koniec. Aha, bym zapomniał. Gdzie ta? A, jeszcze to, a to tam zginęli. O, widzowie, widzicie? Sklep Pszczoła. Do godziny dwudziestej czwartej trzydzieści dwa i dwudziestej trzeciej zero zero. Widzicie to? To jest sklep. No. Także do widzenia. Na razie koniec. Może jeszcze Wam pokażę, jak buduję pałac, ale to z godzinę będzie zajmowało te moje budowanie. To widzimy się następnym razem. Pa, pa!